Zadanie siódme na maturze, czyli czytanie ze zrozumieniem. Jak do tego podejść? Przede wszystkim musisz przeczytać cały tekst i wszystkie podpunkty A, B, C, D, E. Jedno oczywiście nie pasuje. Następnie, to jest taki mój protip, zazwyczaj podpowiedź, która literka będzie pasowała, następuje po tej luce, czyli nie wystarczy przeczytać tekst do punktu 7.1 i szukać, który to będzie podpunkt, tylko trzeba przeczytać dalej. Specjalnie Wam podkreśliłam tak jakby części kluczowe na odpowiedni kolor, żeby Wam uzmysłowić, że najważniejsze jest właśnie to, co jest dalej. W pierwszym 7.1 podchwytliwe było między odpowiedzią A i D. Natomiast jeśli się wczytacie, to widzicie, że później na fioletowo jest podkreślone, że tam są keys to the city, czyli dostał klucze do miasta. Którego miasta? Do Nowego Jorku. Dlatego poprawna jest odpowiedź D, a nie A. I jeszcze jedna uwaga. Musicie zwracać uwagę na zaimki. Jeśli na przykład w zdaniu jest napisany tekst o nim, no to szukajcie w tych podpunktach A, B, C, D, E zdania, które będzie na przykład rozpoczynało się od he. A jeśli gdzieś tam zdanie będzie mówiło o liczbie mnogiej, no to raczej to nie jest to. Mam nadzieję, że chociaż trochę ułatwiłam Wam podejście do tego zadania. Koniecznie zaobserwuj po więcej takich maturalnych treści do języka angielskiego.